Siemanko. Jak widzicie, za oknem pogoda nie jest za specjalna. Ja znowu za kierownicą, ale dzisiaj nie wypoczynek, nie robota, a szkolenie. Tak, właśnie szkolenie. Jadę dzisiaj na szkolenie survivalu dwudniowe. Tak sobie wymyśliłem, mówię, może człowiek się czegoś nauczy. No i powiem wam, że jarałem się strasznie do momentu, aż dowiedziałem się, że właściwie dowiedziałem. Udało się to jakoś załatwić. Jutro jest, nie jutro, dzisiaj jest Ben Clock w Pradze i na Ben Clocku świeci mój młody. I co teraz? Ben Clock, techno, młody, mój syn. I to młody. A ja szkolenie survivalowe. No i plan jest taki, że jeżeli się okaże, że nie śpimy gdzieś pod drzewkiem i będzie można, no to w nocy cyk, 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 cyk do Pragi, przybić piąteczkę z młodym, patrzeć jak mu idzie. No i wieczorem, znaczy nad ranem, cyk, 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 z powrotem na szkolenie. Czy się uda? Zobaczymy. Jeżeli wam plan się podoba, zapraszam na film. No i mamy. Nieźle, co? Po prawej można postawić auto, więc jedziemy. To są pierwsi użytkownicy, ale to chyba nie tu. No to zaczynamy. O!
I teraz tak, krzeszemy blaszką pod kątem czterdziestu pięciu stopni, tym zadziorem pocierając e, <clears throat> po krzesiwie. A druga rzecz to krzesiwo do naszej podkładki również przykładamy pod kątem czterdziestu pięciu stopni. To są na razie dwie rzeczy, które chciałbym, żebyście zapamiętali, popróbowali sobie jak idzie.
Od pierwszego.
Poszło, pięknie.
No i dobra. Po poleniu papieru toaletowego, tamponów, oczywiście za pomocą krzesiwa, czas na pozyskanie rozpałki. Zadanie jest zdobyć korę. Idziemy.
Dobra, i jak tam, kogo jeszcze nie poszło? Tu.
I wyszło.
Dlaczego racja żywnościowa? Dlatego, że racje żywnościowe są rzeczą rozdawaną podczas jakiegokolwiek kryzysu typu powódź, typu wiatrołom. Są one wodoodporne, wojsko nadlatuje śmigłowcem, wrzuca paletę, wyrzuca to z ciężarówki. Mają długą datę przydatności do spożycia.
Jakaś czekoladka chyba. Batoniki. To jakaś taka pałka chyba.
Ja sobie zjem tę konserwę. Tę małą.
No to to nie wiem, co to jest. Musli, to chyba jest coś do podgrzania.
Mhm.
Ciekawa.
Powiedz, chcesz kawę czy nie?
Serwetki. Kawior.
Nie, ja chyba kawki nie.
<laughs>
Na pewno?
Albo dobra.
Herbaty czy może
A świat, skąd masz batoniki?
No tu wziąłem to.
To nie wiem co to.
A, no dobra.
Jakiś sok? Nie wiem.
Tylko to jest chyba plujka taka.
Kolejne.
Po jednej?
Nie, to coś jest.
Tak mocno będzie.
Może coś do rozpuszczenia. Mix drink.
Mhm.
To. Tomato chyba. No i są dwie konserwy.
Zawiążę, to mogę jeszcze dowiązać go na przykład do tego drzewka, jeżeli mam dodatkową linkę i zobaczcie, że od razu w środku się zrobiło troszeczkę więcej miejsca, prawda? Mam teraz to schronienie, jesteś w stanie to fajnie, yy, fajnie nagrać. Dobra, i teraz takie pytanie za sto punktów. Dlaczego buduję sobie taki tunel jak na warzywa, zamiast po prostu się tą folią owinąć?
W naszym klimacie to jest dodatni bilans kaloryczny. Jak myślicie, czy bez specjalistycznego sprzętu typu karabin jesteście w stanie złapać jakąś inną zwierzynę?
No tak, nożem tam jakąś łanię zaatakować.
Tak, no nawet, zak nawet zakładając sidła, e, jest to dość trudne bez umiejętności, bez znania terenu i nie mamy gwarancji, e, że taka zwierzyna nam się złapie.
Dzidą.
Natomiast e, w naszym klimacie nie ma nic, co by nam dało odpowiednią ilość kalorii, bo więcej kalorii sp- To masz przytomny?
I to po wątróbeczce?
Też.
Nic niestety spadła na ziemię, więc...
No nie, to wyciągamy. O!
Mogę się podzielić z tobą, Janek.
I krema.
Może mieć.
Ktoś może kawior? Nikt?
Ja nie, już ja nie.
Jak ktoś ma ryż, to można coś skręcić, nie?
Bez blinów nie jem kawiaru. Ja bez szampana.
Zawsze do lasu.
I gris to je.
Na wesele jechać.
I to też naciąć, tak? Ten, y, jak to się nazywało?
Co? Nie, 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 to palcem, żeby nie pokaleczyć mięsa. Mocno pazurem.
Widzicie, sprawa nie za wiele widzicie, ale generalnie panowie, o, teraz trochę przyświecę, szykują na później już drewno, gdyż to jest nasz nocleg. W każdym takim schronieniu śpią po dwie osoby. No i tu First class, Holiday Inn. Tam właśnie będę spał ja. A to jest nasze ogrzewanie dzisiejszego wieczoru. Siemano, godzina ósma. No już właśnie mamy wymarsz. Dzień kolejny. Zaczynamy od znaków w terenie. No i tak jak wspomniałem wcześniej, za chwilę kolejne zajęcia. Noc minęła całkiem spoko. Było ciepło. Byliśmy podzieleni na zespoły, które do, do, dokładały w nocy drewna i pilnowały, żeby się nic nie zapaliło. No i co? Kto chciał, mógł wstać wcześniej. Kto nie chciał, mógł spać prawie do ósmej, bo na ósmą wymarsz. No tak, to, to pełna dowolność. Teraz już idziemy na zajęcia. Tak jak wspomniałem, chyba ze znaków czy z nawigacji. Zaraz się okaże.
I tutaj układacie patyki. I to jest nasz podest. I na tym podeście budujemy ognisko, które ma zawierać bardzo dużą... Ja będę z wami cały czas, więc będę jeszcze tłumaczył na bieżąco. Ma zawierać dużą ilość rozpałki. Na tą rozpałkę kładziemy pierwszą kubkę, ale w formie stosu, czyli nie nakładamy naraz, tylko układamy też w formie trójkątnej. Układamy drugą kubkę, trzecią kubkę tak, żeby wypełnić cały ten trójkąt, który stworzyliśmy. Od dołu mamy przestrzeń, żeby ognisko nie ciągnęło wilgoci, a zarazem mogło ciągnąć tlen. A wszystko to uszczelniamy zielonym.
Dzieło życia, panowie. Tutaj o, jest i fotograf. Ekipa wybudowała wieżę Eiffla.
Jak z jakimś filtrem.
Wygładzającym zmarszczki.
Jakiś wybuch.
Ilość rozpałki. Naprawdę musi być jej sporo. Na to pierwsza kubka patyków, druga kubka patyków, trzecia kubka patyków.
Oni strasznie zmarzli, zaczęli się gdzieś tam kręcić przy plecakach, ubierać i nagle nie wiedzą, gdzie są, nie? Bo tak na dobrą sprawę w takim miejscu, niby z jednej w dół, z drugiej w dół, ale jeżeli ta widoczność spada do półtora metra,
No i dobra, czas na obiad. Strzelimy sobie jeszcze kawkę. Jest konserwa. Podejdę do ogniska i pokażę wam, co w niej jest. No i tak jak wspomniałem, ognisko, zobaczcie, przerzuca się i na... Tutaj ktoś ma fasolkę. Tu ktoś ma coś takiego, ryż z czymś. No i ja też mam ryż z wołowiną. To co? Jedziemy z tym koksem. Kubeczek. Zobaczmy to. Francuska konserwa. No i co? To tylko mi się mogło przydarzyć. No i co teraz? Letterman jechany. Otwieramy konserwę.
Delikatne przybliżenie. O, na ten rower.
O, całkiem spoko to wygląda. Postawmy elegancko. Jedna trzeba doda wody.
Jest tam woda w tych czajniczkach? Czy dolewać? No i finito.
No i finito.
Posiłek przygotowany.
Posiłek przygotowany.
No i tak to wygląda na gotowo. I kawonia.
Michał, ty masz busole jakieś? Nie, w domu. Dlatego układamy busolę strzałką kierunkową w kierunku naszego marszu i ustawiamy ją sobie w taki sposób, żeby te
Którą przyjechaliście tutaj do Płocka.
No dobra, no i teraz jest jedna.
Tak?
Mhm. Gdzie to?
Słuchajcie, możemy użyć trochę zielonego, faktycznie tak jak na tamtych filtrach z książek.
No i tak, godzina piętnasta czterdzieści sześć, właśnie dotarłem do auta. No i co? Skończone. Dwa dni szkolenia survivalowego poza mną. Powiem Wam, że naprawdę można złapać baksyla i nie wiem, czy przypadkiem go nie złapałem i nie pojadę na kolejne. A dzisiaj to już naprawdę wszystko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć.